Cześć! Dobrze, zaczynamy od razu. Nie robimy makijaż akurat w tym filmiku, ale sprawdzam czas. To jest mój aparat. Bardzo go lubię, nie miałam problemów, ale um, on nagrywa w formacie kropka mov, M O V. Um, I żeby otwierać M O V, to jest potrzebne QuickTime. I żeby y, editing software, czyli żeby, żeby mogła to skracać i tak dalej, wtedy kiedy gadam nie na temat albo coś, no nie wiem, to w ogóle nie mogę znaleźć żaden program, który to robi dobrze. Albo są strasznie drogie, albo mi niszczą zupełnie film, czyli dziesięć minut film wychodzi na piętnaście sekund. Um, i, i, i tak jest. <laughs> I taki głos mam. Um, I nie mogę nic znaleźć. Czyli to jest eksperyment. Jak oglądasz to, to znaczy, że eksperyment mi wyszedł. Um, co jeszcze? No to jest główna rzecz, że to jest po prostu eksperyment. Um, mam kilka filmików, żeby rzucić na eBay, na, <laughs> na eBay, na YouTube. Um, będę to robić może jeden dziennie, może jeden co parę dni. Um, jak wy chcecie. Dajcie mi znak, czy chcecie codziennie, czy chcecie rzadziej. Um, jak będziecie oglądać, bo nie chcę, nie chcę was dręczyć tym, nie chcę za dużo, za mało i tak dalej. Um, <clears throat> jeszcze jedna rzecz. Ja jeszcze kilka rzeczy powiem. <laughs> Aj, powinnam to pisać, to co chcę mówić. Um, zrobiłam zakupy, wiem, wiem, nic tylko zakupy ze mną, ale to były tanie zakupy. Od razu, od razu mówię, że to były bardzo tanie zakupy. I to zaczęło jako eksperyment i wyszedł bardzo udany, um, ponieważ firma E L F, E L F, i to Eyes, Lips, Face. Oczy, usta, twarz. Um, z ich strony kupiłam sporo rzeczy. Oddałam dużo mamie, um, ale mam tutaj kilka rzeczy. Nie wszystko, ale kilka rzeczy tu mam. Um, wszystko, co, co kupiłam, kosztowało mi funt pięćdziesiąt. Funt pięćdziesiąt za, za sztukę. Tu mam cienie, cztery cienie. Um, jasny, taki blady, biały, Dosyć różowy, ale fioletowy taki bardziej, lilakowy, brązowy i czarny. I są takie błyszcząco perłowe, ale nie bardzo błękitne ani nic. Każdy cień funt pięćdziesiąt. I te kolory są tak intensywne. Oczywiście, że można, można delikatnie nakładać, ale ja jak próbuję kolory, to tak wcieram strasznie mocno, żeby zobaczyć prawdziwy efekt. Niesamowite. Funt pięćdziesiąt za wszystko. I taka kasetka, wydaje mi się, że też funt pięćdziesiąt. Czyli siedem pięćdziesiąt za kasetkę i cztery cienie. Można też wybrać cienie. Są już gotowe zestawy, kolory, które pasują. Albo można wybrać. Świetne. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam korektor. Um, taki jest. Troszeczkę chyba ciemny, tak mi się wydaje. Ale tak naprawdę próbować korektor czy podkład na rękę to nie ma po co, bo twarz zawsze będzie ciemniejsza. A może nawet nie będzie taki ciemny. Nie wiem, czy w ogóle będzie widać. Pewnie nie. E, co jeszcze? Kredka do oczu. Złoty kolor. Nigdy takiego chyba, <laughs> mówię chyba. Nigdy takiego nie miałam. Taki jest. O, nie widać. O, to już lepiej widać. Um, to ciekawe jest. I się nie, nie schodzi zbyt szybko i trochę klejące, czyli może jako baza by była ciekawa. I z tym jest temperówka. To też funt pięćdziesiąt, jak wszystko inne. Tu jest podkład mały, ale jest bardziej taki tint, tinted moisturizer. Um, <clears throat> I też nie ma strasznie dużo kolorów, ale kolory, które pasują. I tu mam na, na rękę. Już nawet nie widać. Ale bardzo leciutkie. I taki zdrowy, bardziej taki matowy niż, niż bardzo żywy efekt. Ale bardzo mi się podoba. Co jeszcze? Eyeliner. Taki fioletowy kolor. Nie będę nakładać, bo nie zejdzie mi. Um, taki jest. Widać? O. Um, mówię ci, wszystko za funt pięćdziesiąt. I tu jest bardzo ciekawa rzecz. Nazywa się All Over Color Stick. I psi włos. Um, taki kolor kupiłam. I to może być na ust, może być na policzki. Um, Nie bardzo wiem, gdzie jeszcze, ale... I można rozcierać kolor, być, może, można mieć bardziej mocno na ust i wtedy troszeczkę bardziej rozsmarać, roz, rozsmarać, rozsmarować, rozcierać um, i mieć bardziej taki naturalny efekt na policzki. I ostatnia rzecz, którą tutaj mam, to rzęsy. Kupiłam naturalne takie, no tak, każdy ma takie rzęsy i dramatyczne. Już w to wierzę, ale naturalne? Nie wierzę w to. No, wszystko za funt pięćdziesiąt. Jak się wydaje więcej niż trzydzieści funtów, to wysyłka za darmo. Um, dziewczyny tutaj w, w Wielkiej Brytanii, wie, Wielkiej Brytanii polecam, naprawdę. Um, nawet jak, nawet jak kilka rzeczy kupić, to są bardzo ciekawe rzeczy. Co ja jeszcze kupiłam? A, jeszcze robią taki róż. Jest taki sam duży jak te cienie, ale można wybrać cztery kolory i mieć no, różne róże, albo mieć trzy cienie, a jeden róż. Um, na przykład jakiś granatowy cień chyba był. Jak, I można zrobić kombinację, gdzie można nosić na co dzień i wtedy dodać ciemniejszy kolor i mieć bardziej na, na imprezę albo coś, a później mieć jakiś róż. I wszystko w jednym zestawie. A, zapomniałam jeszcze. Świetne, świetne coś. Muszę znaleźć. Pędzelek kupiłam, też funt pięćdziesiąt. Jest taki duży, już używałam go. Um, jest podobny do taki z MAC, tylko ten z MAC jest pod kątem. Widać? Um, I podobny do pędzelek z Sephory. Nie, to też z MAC. Um, no, taki. Czy złapałam? Czy spuściłam? Spuściłam. Um, tu jest pędzelek Sephory. Jest troszkę większy, jak widać, i bardziej puchaty. Ale ten tutaj jest E L F. Funt pięćdziesiąt. Naprawdę, nie, nie można w ogóle mieć problemy z tym, za, za taką cenę. Widać, że nabiera strasznie dużo koloru i że, i że fajnie nakłada ten kolor, bo trochę mi głupio to przyznać, ale ten pędzelek był brudny, był używany do granatowych oczy. I tutaj nie dotykałam teraz cieni, ale to było na pędzelku. I widać, jak, jak fajnie nakłada, jak równo nakłada cień. Jest wystarczająco taki puchaty, żeby też rozcierać kolor.
Czyli bardzo polecam E L F, E L F, Eyes, Lips, Face. Um, no, to chyba na razie już. Hmm, tak jak mówiłam, mam kilka filmików, żeby rzucić na YouTube, nie eBay. Um, dajcie znak, jeszcze jaki makijaż chcecie. Coś jeszcze na studniówkę chyba zrobię, jakieś całkiem srebrne oczy. I może coś na diskoteka. Może jakieś błyszczące znowu. Um, no i nie wiem, jeszcze pobawimy się tymi rzeczami z E L F, Eyes, Lips, Face. Um, I też powiedzcie, jak wam się podoba ten aparat. Też postawiłam tam duże lusterko na um, filmik o kolekcji. Um, to widać, że nie miałam lusterka tam, a teraz mam. Um, czyli patrzę ciągle na siebie, strasznie jest, nie mogę przestać. I też widzę, że dziesięć minut i pięć sekund przestanę. Na razie, pa pa.